Absolutnie nie kupuj domu w Hiszpanii. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o trzech powodach, dla których nie warto jest kupować domu w Hiszpanii i o trzech wyjątkach, dlaczego warto w niektórych przypadkach je kupić. Zabiorę Was też na kilka z inwestycji, tych, których już nie sprzedaję. Pokazałbym Wam też te, które jeszcze sprzedaję, ale ogląda to też moja konkurencja, więc za wcześnie. Jak skończę sprzedawać, to oni będą sprzedawać. Ale najpierw czas na Barbera, bo jak widać już, już należy. Bentley, nowy Range Rover, Bentley, Fiat pięćset, Lamborghini, nowy Range Rover, za nim nowy Range Rover i jeszcze tam sąsiad pod plandeką schował Ferrari i widzę, że mam najgorszy samochód wśród sąsiadów. Trudno. Pierwszy powód jest taki, dla którego nie chcesz mieć domu w Hiszpanii, że utrzymanie takiego domu bardzo dużo kosztuje. To znaczy możesz to zrobić sam, ale nie po to się przyjeżdża na wakacje, żeby bawić się w to samemu. I teraz nawet taki mały basen, siedem i pół na pięć metrów, to jest niekończąca się zabawa, bo woda paruje, bo może przeciekać, bo jak wyparuje woda, to wyłączy się automatyka, więc trzeba ją włączyć, umieć włączyć, zaprogramować albo zawołać znowu kogoś, kto przyjedzie, jak będzie miał chwilę wolnego, zwłaszcza że jest obecnie sezon. Powód numer jeden. Dom wymaga ciągłego zaangażowania. Wymaga ogrodnika. Tu sezon wegetacyjny trwa cały rok. To oznacza, że te roślinki potrzebują non-stop przycinania, podlewania. Tak, tu wszędzie jest automatyka. Znaczy u mnie nie ma, jeszcze ich nie zasadziłem, ale automatyka jest. Przyjdzie ogrodnik, weźmie kilkanaście tysięcy za te wszystkie ogrody tutaj, zrobi ładnie, poprawi automatykę. Super. I tak to się raz na pół roku zatnie. I znowu będzie musiał przyjść i coś naprawić. To jest powód numer jeden. Kasa, którą kosztuje utrzymanie i to, ile wysiłku to wymaga. I wiecie co? Tak, mam nawet takiego znajomego, który pomaga tutaj, zarządza takimi domami dla bardzo majętnych Arabów. Na przykład jeden z nich tutaj jest teraz szesnastoosobową rodziną, gdzie dzieci codziennie, a ma siedmioro, dostają dwadzieścia tysięcy euro na zabawę w Puerto Banús. No tylko że on ma majątek blisko cztery miliardy dolarów. Więc musisz się liczyć z tym, że utrzymanie domu po prostu kosztuje. I wiele rzeczy, które w ramach danej urbanizacji, tam gdzie są apartamenty, robi obsługa, będziesz musiał zrobić ty albo wykonać telefon, żeby przyszedł ktoś i to zrobił. Amaranta Exaconu, jeden z moich ulubionych projektów. Deweloper kilka dni temu wysłał informację o postępie prac, natomiast ja lubię sobie zawsze podjechać, zobaczyć, czy jest rzeczywiście tak, jak mówi deweloper.
Projekt Serenity w La Alcaidesa. Ten projekt jest mi szczególnie bliski, no bo i ja tutaj zainwestowałem i wielu moich klientów też, ale skoro tu już jesteśmy, to pogadajmy, jaki jest drugi powód, dla którego absolutnie nie powinieneś kupować w Hiszpanii domu. Drugi powód jest następujący. Otóż taki dom trzeba odpowiednio zabezpieczyć. No i jeżeli ciebie tutaj nie ma i nie masz stałego nadzoru, a nie zawsze może chcesz wynajmować, domy też wynajmują się trudniej, zazwyczaj będą od tego wyjątki, ale o tym na koniec, no to może cię to, no możesz mieć nieprzyjemne zaskoczenia. Ja tam lubię apartamenty, do których wpinam zawsze i zresztą proponuję też moim klientom, wpinam system alarmowy, a mam absolutnego bzika na punkcie zabezpieczeń, więc wszędzie są sejfy, są systemy alarmowe wpięte do monitoringu, jakby coś, monitoring powiadamia policję, dlatego że w Hiszpanii te ekipy interwencyjne to jedyne, co mogą interweniować, to wykonać numer telefonu na policję, a resztą zajmuje się policja, która działa tutaj bardzo sprawnie. No i zresztą nie targetuje się takich miejsc, które mają ochronę, no bo nie ma to większego sensu. Więc takie rzeczy jak wizjery w drzwiach, które są połączone z moją komórką, czy systemy alarmowe są absolutnym standardem. Powód numer trzy, dla którego nie powinieneś kupować domu w Hiszpanii, ale też w żadnym innym miejscu, w którym nie mieszkasz na stałe. To jest bardzo słaba inwestycja. Zobacz, ja na każdą inwestycję patrzę tak, że lubię je i mam trochę takich głupich inwestycji, na których już zarobiłem i powinienem był sprzedać, typu super apartament w Sopocie, no bo zarobiłem na nim razy trzy od kowida. Wykorzystywany jest może, zaszalejmy, trzy tygodnie w roku i to mówię o wszystkich znajomych królika, może cztery. A przez większą czas, część czasu stoi, no ale ten czynsz tam to jest sto dwadzieścia euro. Trochę na ogrzewanie, bo tam gazowe, nic to nie kosztuje. Natomiast kupując te inwestycje, ja zawsze patrzę na nie tak, że być może kiedyś, w którymś momencie będę potrzebował albo będę chciał je sprzedać. No i te domy zawsze sprzedaje się trudniej. Na dom trzeba amatora. Apartament, jeżeli jest dobrze wybrany, w dobrej urbanizacji, tak jak chociażby ta, a gdzie, no słuchajcie, to jest resort. Są tylko dwa takie miejsca na Costa del Sol. Trzy, ale w tym trzecim już nie było możliwości kupienia. Więc jak wybierzesz dobrą urbanizację, oczywiście sam nie wybierzesz, tylko dobry pośrednik ci wybierze. Byłem u barbera, ale pan jakąś taką dziwną pastę mi nałożył, te moje włosy latają.
A więc jeżeli wybierzesz dobrą tą a, urbanizację, wybierzesz dobry unit, czyli dobry apartament czy penthouse, czasami penthouse ma sens, czasami nie ma sensu, no to potem się to relatywnie łatwo sprzedaje za dobre pieniądze. Dlaczego? Dlatego, że grupa potencjalnych kupujących z całego świata jest dużo większa na apartamenty niż na domy. I znam ludzi, którzy pokupowali jakieś domki na prerii. Ja tu już nie czepiam się znanego polskiego aktora, który kupił pod Alicante. No i, no i straszny problem, żeby to sprzedać, jak już się do Krakowa wróci. Domy są zawsze wyzwaniem. No i teraz, kochani, trzy wyjątki od tej reguły, no bo ja tych domów trochę tutaj kupiłem. Jeden, o którym wiecie, właściwie o ilu wiecie, wiecie o jednym, dowiecie się jeszcze o jednym w koniec września, początek października. Natomiast trochę ich tutaj kupiłem, ale ten, który pokazywałem Wam wczoraj, więc jak sięgniecie na moim Instagramie do tych nagrywek z takiego projektu Soleia, no to są to domy w inwestycji, gdzie jest sześćdziesiąt dziewięć domów w zabudowie szeregowej, ochrona, wspólny basen i nie ma pieprzenia się z jakimś ogrodnikiem, z czymś i tak dalej. To wszystko działa samo. To jest właściwie tak jak bardziej komfortowy apartament, ale z pełną obsługą i nic mnie nie obchodzi. Ja ten dom kupiłem też dlatego, no poza tym, że dobrze na tym zarobię, te trzysta pięćdziesiąt czterysta tysięcy euro na tym będzie. W dobrym momencie kupiłem. Zresztą myślę, że Wy już zauważyliście, że moment, w którym pokazuję Wam te inwestycje, to jest moment, w którym, jakby to powiedzieć, bo ja lubię tych deweloperów, to jest moment, w którym już minęło trochę czasu, od kiedy moi klienci tutaj kupowali. Swoją drogą bardzo mi się podobało, to ostatnio klient przysłał mi informację, że poszedł na spotkanie do Warszawy z jedną z pośredniczek z tutaj stąd, Polek, no i zorganizowała to spotkanie, bardzo promowała projekt w Mijas, że to teraz najlepszy czas, żeby kupować. Moja droga, najlepszy czas to był cztery miesiące temu, wtedy kiedy my to sprzedawaliśmy i sprzedaliśmy czterdzieści sztuk. A teraz to już jest za późno. No ale cóż, no więc to jest powód, dla którego nie mówię Wam o tych inwestycjach wcześniej. Więc e, trzy powody, trzy wyjątki, dlaczego warto jest kupić. No więc warto jest kupić taki dom, który jest w dobrej, i chcesz dom, jest w dobrej urbanizacji, ale jako całość osiedla. E, I najlepiej, żeby wszystko było tam zapewnione. I ochrona, i ogrodnik, i dbanie o baseny. I moja dobra rada, to jest fajnie. Ja właściwie przy każdym domu mam ten basen, ale to zawsze jest pieprzenie. Zwłaszcza, że te starsze, tak jak widzieliście w moim penthouse'ie w Lomas de Marbella Club, on nie jest basenem przelewowym, więc jak ta woda wyparuje, to trzeba ją dolać. Oczywiście można kupić automatykę, ale jak się kupi automatykę, to ona się może spieprzyć. Poza tym to kosztuje, poza tym zmienienie tego. No i musisz się na tym znać, mieć takiego, e, takie zacięcie, żeby w sobotę zamiast siedzieć nad basenem, jeździć, oglądać nieruchomości, ale to jest dla mnie, nie, nie żebym na basen dzisiaj nie poszedł, ale ja wolę zacząć dzień w ten sposób, bo jest po prostu przyjemniej. Więc to jest ten jeden wyjątek. Drugi wyjątek jest taki, Kiedy może warto jest rozważyć zakup domu, no to jest moment, w którym chcesz w tym domu zamieszkać, czyli planujesz się przeprowadzić w dane miejsce, na przykład dla, do Hiszpanii, no i będziesz tutaj mieszkał. Dom, jak doskonale wiecie, wymaga właściciela. Jakby kropka. Dom wymaga, żeby ktoś tam cały czas był, albo przez większość czasu był, albo był ktoś zatrudniony, kto o to dba. Ja znam tutaj domy majętnych Polaków, które są po prostu zarządzane. I basen jest wyczyszczony dwa razy w tygodniu, dom jest posprzątany raz na tydzień, e, odzież, która tam jest, jest uprana, uprana chemicznie i tak dalej i przygotowana. Ale to są... Te majątki są tak przynajmniej na poziomie pół miliarda złotych, tak, żeby ktoś mógł sobie... I jeszcze często nie przylecą przez dwa trzy lata, no ale powiedzmy, że nie jest to dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich klientów, tak, więc drugi powód, drugi wyjątek jest taki, że w tym domu będziesz mieszkał. I trzeci wyjątek jest taki, że masz takie zacięcie remontowe. I teraz chciałbym po tych wszystkich tekstach Blanek Lipińskich i tych wszystkich wymęczonych, Jezu, jak strasznie jest w Hiszpanii remontować. Nic tu kurwa nie jest straszne. Jest trochę inaczej. Inaczej się robi elektrykę, inne są podłączenia hydrauliczne, trochę um, jest po prostu inaczej. Ale czy jest trudniej od tego, co robimy w Polsce? Moim zdaniem nie. Jak się tego nauczysz, to jest o wiele łatwiej. Z całym szacunkiem dla polskich wykonawców w Polsce, ale tu ludzie są dużo bardziej solidni, dużo bardziej terminowi, czasowi. Są zawsze wyjątki, ale tych wyjątków tutaj jest mniej. I jak ktoś chce się ze mną w tym temacie posprzeczać, zapraszam serdecznie do Marbei, możemy porozmawiać na ten temat. Mam doświadczenia zarówno z Polski, jak i tutaj i mógłbym zrobić cały odcinek jaj, które mamy na naszych budowach pod Warszawą tylko z ostatniego miesiąca. Więc to są te trzy wyjątki. Dlaczego może warto rozważyć zakup domu, czyli domy w bezpiecznym osiedlu, dlatego że przyjeżdżasz, chcesz tu mieszkać, albo masz zacięcie remontowe, chcesz na tym zarobić. Można na tym zarobić. Tylko znowu kupujcie takie miejsca, które ktoś potem będzie chciał od Was odkupić. Jest na to ssanie, unikalne lokalizacje, ale takie, na które jest ssanie, nie unikalne, bo na prerii piękny widok i tak dalej. Ja nie jestem fanem domków na prerii. W domach liczy się lokalizacja, jeszcze bardziej niż w apartamentach. Kochani, tyle na dzisiaj. Ja Wam jeszcze dogram kilka widoków, bo uwielbiam La Alcaidesę. Teraz kilka miesięcy temu został otworzony tutaj hotel Fairmont, pięciogwiazdkowy, ekskluzywny, luksusowy hotel, a, który bardzo dobrze się wynajmuje. Jest tutaj też Polak, który wynajmuje rowery elektryczne, mówi, że biznes idzie mu świetnie. Moim zdaniem jedna z najlepszych plaż, a La Alcaidesa leży bardzo blisko portu w Sotogrande, a w którym mam jacht i bardzo często sobie tędy w drodze na Gibraltar płynę i cudownie ogląda się to, jak się to rozwija. Pamiętajcie też proszę, że inwestując w off-plan, co jest najlepszym pomysłem na to, żeby zarobić najwięcej na tym czekaniu, na rynku, który rośnie.
A jeżeli ten rynek urósł o pięć i pół procent, oficjalne dane tylko w pierwszym kwartale tego roku i urośnie pewnie około dwadzieścia procent w tym roku i podobnie przez kolejne dwa lata, jak będziesz czekał, piętnaście dwadzieścia, to spokojnie robisz sto procent zysku na zainwestowanych trzydziestu procentach. Natomiast zarobisz więcej niż ta średnia, jeżeli zainwestujesz w lokalizację, która w momencie inwestycji nie jest jeszcze tak rozwinięta. Dzisiaj Marbella to są praktycznie wyłącznie zakupy lifestyle'owe. Można na tym zarobić, ale już ona jest dyskontowana tym, że jest to po prostu Marbella. I Marbella będzie zawsze Marbellą, natomiast takie rejony jak, jak tutaj, jak La Alcaidesa, jak Casares, jak jeszcze kilka innych, w których mamy fajne inwestycje, które polecamy moim klientom, więc na razie nie będę opowiadał. Ale one są właściwie od samej Malagi, tak? I Benalmadena, właściwie nawet Torremolinos coś mamy. Więc dla każdego coś ciekawego. Na niektóre trzeba chwilę poczekać, bo dopiero wejdą we wrześniu, ale to są te momenty, w które należy zainwestować. Na tym się zarabia najwięcej. Pięknie, prawda? Świeci słoneczko, dwadzieścia osiem stopni. Jest ta przyjemna bryza, która jest tutaj z nadmorza, zwłaszcza że jest blisko Ocean Atlantycki, więc to powietrze, no, jesteśmy tak naprawdę godzinkę drogi do Tarify, czyli do Mekki sportów wodno-latawcowo-żaglowych, więc jest przyjemnie. Patrycja proponowała mi kawę, więc idę wypić kawę. Nagram Wam jeszcze plażę, podjadę, a, a potem wskakuję do basenu. Pięknego dnia.